W raporcie dnia już teraz czas na prognozę pogody. Milena Rostkowska-Galant razem z Państwem.
Dobry wieczór.
Z uśmiechem na twarzy jak zwykle i mam nadzieję, że również z dobrą prognozą pogody.
Z dobrą prognozą pogody, ale pojawia się pytanie, co to jest dobra prognoza pogody? Bo jedni chcą słońce i deszcz.
Wiesz, jaką lubię.
No ja, tak, i ty będziesz zadowolona i ja też, ale uwaga, no susza się już pojawia i to jest coraz większy problem.
No niestety.
Ludzie piszą do mnie, że już nie mają e, w pojemnikach na deszczówkę wody, więc miejscami deszcz się przyda i miejscami będzie. No to sprawdźmy od razu gdzie.
Jasne.
W nocy bez szans na opady deszczu, pogodne niebo, więcej chmur na północnym zachodzie i na zachodzie, ale bez opadów. Mgły nad ranem na Pomorzu Zachodnim, temperatura od pięciu do jedenastu stopni, wiatr z reguły słaby. A jutro no piękna, słoneczna pogoda. Te deszczowe chmury na Podlasiu nie zrobią tam dobrej roboty, bo one późnym popołudniem bądź wieczorem będą bardzo słabe, krótkotrwałe. A na Podhalu burze. Temperatura do dwudziestu pięciu stopni, ale zaledwie trzynaście w Kołobrzegu. Wiatr słaby i umiarkowany.
Spora różnica, ale i tak prezentuje się to godnie.
O tak.
Bardzo Ci dziękuję za te szczegóły prognozy pogody. Wracamy do Państwa oczywiście jutro w raporcie dnia o dwudziestej pierwszej, ale już za chwilę wydarzenia wieczorne. Dobrego wieczoru Państwu życzymy. Do zobaczenia.
Dobranoc.